Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. Tak jak już wspominałam, ten filmik jest nagrywany w niedzielę, bo inaczej by po prostu nie było szans nagrać go Wam w poniedziałek, więc trudno. No, mam nadzieję, że ten taki jeden dzień różnicy nie zrobi Wam właśnie większej różnicy. I tak jeszcze ze spraw takich bardziej technicznych, okazuje się, że ta tablica, oto tutaj, niestety nie jest z plastiku, więc bardzo uprzejmie dziękuję pracownikowi IKEA za to, że stwierdził, że to jest plastik. A ja też oczywiście, głupia idiotka, nie sprawdziłam specyfikacji tego, tylko tak wiecie, zasugerowałam się, że aha, okej, plastik, półeczki są z metalu, okej, spoko, a okazuje się, że nie, że ta płyta, ta tablica jest z jakiejś płyty wiórowej, czy tam jakiejś innej płyty pilśniowej. W każdym razie, no nie jest to na pewno plastik, więc no słabo, słabo, bo obawiam się pleśni, szczególnie, że już kilka osób zdążyło mi napisać, że popleśniała im ta <laughs> tablica i że no lipa po prostu straszna, tak? Bo trochę wilgoci do niej tam do środka się dostało i po prostu to zaczęło, wiecie, tak pęcznieć i tak dalej, w ogóle czarny ten grzyb się pokazywał, więc słabiutko, słabiutko, szkoda. No ale no cóż, no trudno, no będę ją dalej testować, wisi, no to niech wisi. No i tyle, dobrze, okej, kochani, chodźmy zobaczyć w takim razie, co ciekawego się zmieniło u roślinek. Coraz większa rurka u Dieffenbachii. Bardzo ładnie, bardzo mnie to cieszy, bardzo lubię tą Dieffenbachię. Ślicznie ona się wybarwia, choć na tu listku. Więc każdy nowy listek mnie cieszy. No, zdecydowanie większa jest ta rureczka niż tydzień temu. No i tutaj obok jest alpinia. O, tutaj u mamusi nowy listeczek idzie, ale tutaj u babyka też idzie, o, taki konkretny jest, konkretny pijak straszny. Znowu się zaczęły upały i alpinia już w ogóle pije jak szalona, więc trzeba tu zaglądać, trzeba to kontrolować, no ale cała alpinia ma się dobrze, mimo że cała nie mieści się w kadrze. No i tutaj stoi Pink Princess, który testuje na wybarwienie. Zobaczcie, tutaj jest najnowszy listek, to jest ten listek, któremu pomogłam wyjść z pochewki. Jest taki ciemnawy, ale to nie szkodzi, bo jakieś różowe plamki ma, więc no to nie jest najgorzej. Nie jest z nim najgorzej, co prawda jest taki dziwnie ciemny, więc mam nadzieję, <laughs> że się coś jeszcze tutaj na nim zmieni. O, i chcę Wam jeszcze pokazać. Oj, kolejna rureczka, także tutaj temu Pink Princess podoba się strasznie, ale pije bardzo szybko. Bo to już mu została sama końcówka, a ja w piątek mu dolewałam, więc pije bardzo szybko. Bardzo szybko pije. Tutaj jest Funban? <laughs> Bardzo podoba mi się ta nazwa. Chcę Wam pokazać, żeby nie zrzucić tej całej doniczki, że tutaj tworzy się listek, więc będzie nasz pierwszy listek. Może ja wstanę, będzie lepiej widać? O, może teraz widać to lepiej, bo mi w kamerę Świeciła lampa, więc nie widziałam za bardzo, co pokazuje, ale teraz widać ewidentnie, jest listeczek i to nasz listeczek będzie, więc ciekawe jaki. Obok begonia. Cóż mogę powiedzieć więcej o begonii niż to, co sami tu widzicie. Straciła chyba ze 3 listki, bo coś tu wyciągałam, jakieś trupy. Ale żeby coś tutaj... Tam jest niby jakiś taki mały listek. Nie wiem, no słabo ma się ta begonia. Ja wiedziałam, że tak będzie. Dlaczego jeszcze kamery nie mogę przekręcić? O Jezu. Wszystko dzisiaj przeciwko mnie. Tak właśnie wygląda ta begonia. Odnoszę wrażenie, że jakby te listki, dwa, jakby zwiększyły się, jakby tak wiecie, po prostu się powiększyły, nie wiem. Nie mam zielonego <laughs> pojęcia. I jeszcze cały czas irytuje mnie fakt, że ona miała być biała, a nie jest, więc irytujące. Naprawdę irytujące. No nie wiem, co będzie z tą begonią. Staram się, zostawiam ją. Chciałabym, żeby coś tutaj, wiecie, jakiś nowy listek, ale jakoś tak, no nie ma nic, nic nie widzę, nic nie widzę i to mnie właśnie bardzo denerwuje, bo gdybym ja jeszcze widziała jakiś mały listek, to bym była, wiecie, taka, o, okej, dobrze jest. No ale tutaj coś tam się niby w niej dzieje, jeszcze teraz ostrości nie mogę złapać, o Boże, ta tablica to był po prostu zły pomysł chyba jednak. Coś tam takie małe się dzieje tam w środku, ale nie wiem, trzeba po prostu poczekać, bo <laughs> autentycznie jakoś tak wydaje mi się, że ta begonia ma się słabo. <laughs> Nie wiem, takie odnoszę wrażenie, serio. No i tutaj najnowszy listek u skrzydłokwiata, no jak widzicie, no taki zwykły w zasadzie to, że nic fantastycznego. Zwykły, najzwyklejszy, no ale widać, że cały skrzydłokwiat też ma się spoko, on się tak fajnie teraz rozłożył na boki. No i tutaj już widzę coś, coś, coś i tu. Kurczę. O kurde, i tu! <gasps> Nie widziałam tego wcześniej, chyba znowu przesadziłam z nawozem. Ja tak strasznie szybko skrzydło kwiaty przenaważam, że sobie sprawy nie zdajecie. <laughs> No coś nie bardzo. Ach, i wybaczcie, że tak mówię dość chwiejnie, ale jest już dość późno, a ja już jestem na wykończeniu, <laughs> że tak powiem, fizycznym już dzisiaj. No i Honolulu. Honolulu, tak, ty łagodzisz moje stresy, taki śliczny listek tworzy się tutaj, taki różowy, flamingowy, taki właśnie. <laughs> Piękne Honolulu. Tutaj w tym miejscu tego Honolulu, co mogliście zauważyć, w czwartek stała inna roślinka. O nowych roślinkach, bo zabrałam je stąd, będziemy sobie rozmawiać w czwartek. Przygotowałam dla Was filmik właśnie na czwartek, więc jeszcze na dziś podmiankę zrobiłam, że tak powiem. Zamieniłam Te roślinki. Honolulu teraz już tutaj stać nie będzie, ale to tam wiecie, to jest na razie nieistotne, na razie tutaj z powrotem na tą chwilę przynajmniej wróciło Honolulu. Jak widzicie, ma się bardzo dobrze. Ma się bardzo dobrze i tutaj od razu możemy przejść na dół, bo to jest kolejny Pink Princess i tutaj o, najnowszy listek, ale jak widzicie, no słabo różowy. Ale i tak miło, że się stworzył jakiś nowy listek, tylko że no autentycznie nic takiego spektakularnego, jeszcze mi chyba nawet ostrości nie łapie. No tak on wygląda. Czyli tak troszeczkę nijako. No ale znowu tu. Wow! <laughs> Jaki boski! Boziu, Boziu, taki malutki, taki boski. Biały, właśnie z takim zielonym paseczkiem w środku, uroczy, jeszcze do końca, jak widzicie, cały nie wylazł. No ale ja się już jaram, po prostu się jaram. Jest bosko. Jak na niego patrzę, to tak wiecie, od razu mi błogo. Coś niesamowitego. I tutaj, żeby nie zapomnieć, u draceny coś zaczyna się dziać. Widzicie taki patyczek tutaj? O, tu w tym miejscu taki patyczek. Taki dzióbeczek, ząbeczek. Coś tu dracenka też zaczyna kombinować. Jeżeli chodzi o aglaonemę, no to teraz te kolorki zrobiły się tak bardzo intensywne, że nawet kamera je w końcu wyłapuje, tak jak ja bym tego oczekiwała, chociaż wciąż żal mi tego, że nie widzicie tych kolorów tak mocno intensywnie jak ja. No ale już przynajmniej w miarę macie zarys tego, o czym ja cały czas mówię, a czego w ogóle nie było widać, że faktycznie tak właśnie jest, że mamy tutaj białe, różowe w środku, kupę, <laughs> dużo zielonych punktów, <laughs> jaką kupę, Karola. <laughs> Tak, ale niestety żadnego nowego listka ja tutaj nie widzę. Ostatni listek mateczny widzę, zjadamy. Okej, trudno. Tutaj zajrzyjmy do orchidei. Tak, haha, rozwinęła jeden listek, teraz już widać, że będzie też roztwierać ten. Tam w środku też coś jeszcze jest, ale i tak jest ciemno, więc słabo to widać, no ale dobrze ma się ta orchidea, nie wygląda na jakąś taką, wiecie, zabiedzoną, jest też u niej w porządku. U Milk Confetti, jak widzicie, tutaj jest listeczek, ale on tak, kurczę, troszeczkę ma problem, żeby się rozkręcić. Troszeczkę mnie to martwi, bo nawet jak widzicie, staram się bardzo delikatnie coś mu tutaj pomóc, no nic nie idzie. Nic zupełnie, totalnie, więc zostawiam, nie ruszam, nie wiem, nie chcę uszkodzić. Może on sobie sam da radę, a jeśli nie, to po prostu na przestrzeni kilku najbliższych dni będę sprawdzać. Dlaczego mi ostrość gubisz? Nie gub mi ostrości. Dolny listek będziemy zjadać, będziemy go zrzucać. Okej, okej, ja oczywiście już mu nawóz daję. To nie jest tak, że ja go nie, wiecie, nie karmię. No, tutaj, tutaj. Tutaj też jest Taki całkiem nowy listek. Oj, czemu ja tak strasznie gubię ostrość? No, ale jakby martwi mnie tylko tutaj ta rureczka właśnie, bo miał wyjść z niej listek i coś, kurczę, no... Słabiutko, słabiutko. Coś ten milk nie bardzo. No ale znowu tu taka sinusoida jest całkiem fantastycznie. Zobaczcie. Nasz najnowszy listek u Philodendrona White Princess. Taki. No może nie jest jakiś tam super kozacki, ale jest, to jest nasz liść, no nie, nie sklepowy. Widać, że taki dosłownie przez pół jest taki pociapany, a dosłownie przez pół jest praktycznie zielony. No też jest ładny, cieszy to moje serce, cieszy to moje oko, bo to wiecie, no on rośnie, tak? Widać, że jest okej, stworzył listek, powinno być w porządku. No ale znowuż tutaj jest gorzej. <laughs> To jest glorek z zeszłego tygodnia, co Wam mówiłam, że tutaj ten jeden listek się zamienił praktycznie w slajma. Ten też zaczyna się zamieniać w slajma, mimo że już tydzień temu, jak z Wami rozmawiałam, to już podczas filmu zdjęłam ten kubek, on już tutaj na tą roślinę nigdy więcej nie wrócił, nawet na sekundę. Więc tutaj znowuż taki listeczek się ślamiący. Bardzo mi to szkoda. Bardzo szkoda, a tutaj jakby nic nie widać, żeby coś innego się działo. Więc coś czuję, że kolejna roślinka od hopa, która po prostu, nie wiem, nie przetrwała próby czasu. Nie mam zielonego pojęcia. Boję się do niego zaglądać, boję się go ruszać, bo odnoszę wrażenie, że on korzonki już na pewno jakieś zrobił. I czuję się w kropce. <laughs> Chociaż ta kropka może też wynikać po prostu, wiecie, ze zmęczenia mojego osobistego. No nie wiem, przemyślę to. W środę powinnam mieć tak ciutkę, ciutkę wolniej, to może do niego zajrzę. Nie wiem, muszę to przemyśleć. Ale zajrzyjmy tutaj do słoikowca, bo u niego jest znowu dobrze. <laughs> Tak, więc coś niedobrze, coś dobrze. Tak, to jest ten listek, który znamy. On się tak nie do końca rozwinął, nie do końca się wykształcił i taki jest, jak widzicie, no dziwaczny, ale tu, o, jaka rureczka ładna. Haha, będzie się rozwijać. Tak, i co tutaj mamy? Tu jest ten listek, który również nie bardzo chciał się rozwinąć. I tak, no mimo, że ja pomagam, no on też się wciąż zwija. No ale to i tak jest dobrze, bo tutaj ten melano, jeśli się nie mylę, chyba że coś pokiciałam znowu w swojej głowie. No jak widzicie, naprawdę ma się dobrze. Naprawdę ma się dobrze, no na pewno nie tak jak tutaj, jak ten glorek, co się właśnie tu, o, teraz to chyba nawet widać lepiej.
O, widzicie tą plamę taką, jak on by rozpuszczał dosłownie ten liść? Mimo że serio, od tygodnia już tutaj, znaczy od tygodnia, no dla was, dla mnie jutro, <laughs> dla was już dziś, od poniedziałku do poniedziałku, prawda? Minie tydzień bez tego kubeczka, także widać, że coś nie pykło, coś nie poszło, ale jemu ten kubeczek służy. Widać, że faktycznie ta wyższa wilgotność powietrza. Czemu mi tak dzisiaj gubi ostrość? Współpracuj, kamero, bo ja jestem po prostu wykończona fizycznie. Tak, zmierzam do tego, że jemu ten kubeczek, znaczy wiecie, tutaj ten słoik faktycznie pomaga, bo wcześniej po prostu stał, nic się nie działo, a teraz dzięki temu, że on jest tutaj zamknięty, no to widać ewidentnie, że te listki jakoś tam powolutku rosną. Domyślam się, że ta ich wielkość pewnie ma znaczenie w tym, że no on ma mało światełka jednak mimo wszystko, bo kiedy ja to tutaj zakryję, to tam w środku, jak widzicie, to światełko jest marne. Więc rozważam, żeby zdjąć ten korek, a po prostu położyć tutaj, wiecie, taką folię kuchenną, przeźroczystą. Ewentualnie tutaj może recepturką troszeczkę spiąć, żeby to nie odchodziło. I tak myślę, że może wtedy więcej światełka będzie mu wpadać, bo no ewidentnie widać, że ten kapselek z korka po prostu mocno mu hamuje tutaj to światełko. No i kikut, tak, kikut. Wciąż mu nie dosypałam keramzytu. <laughs> Przygotowałam sobie nawet trochę keramzytu, ale zużyłam go. <laughs> Cała ja po prostu. Nie, no nie mam teraz przygotowanego keramzytu dla niego, ale widzę, że no ja nie wiem, no naprawdę, no tak bardzo kiepsko stoję z czasem, a zajęć tyle, że ja dosłownie po nocach siedzę. <laughs> I jeszcze czasem ludzie do mnie piszą, o, jest pierwsza w nocy, ty wciąż jesteś online? <laughs> No tak bywa. No, więc jak widzicie, jest w porządku, jest w porządku, tylko kolega jest przegibnięty i odnoszę wrażenie, że jest przegibnięty jeszcze bardziej. Chociaż mogę się mylić. No, ewidentnie, no trzeba mu coś tutaj dosypać, no ale omijając fakt, że po prostu z braku ogaru czasowego nie dosypałam, no to jak widzicie cały ma się bardzo dobrze. No przecudowny jest ten kolor, taki nawet wpadający trochę w niebieski. Coś pięknego. Od razu, póki tutaj siedzę, chcę Wam pokazać, że Regina robi rureczkę. Widać to dość słabo, bo i to <clears throat> jest bardzo mocno zasłonięte wszystkimi listkami. I jeszcze ostrość znowuż tracę, ale widać. Widać, jest tutaj rureczka, jest w porządku, no ale cała Regina również ma się bardzo dobrze. Ten żółty liścioch, co tam z tyłu przebija, to jest oczywiście liścioch tego filodendrona, tudzież tej monstery. To nie Regina. Regina ma się bardzo dobrze. No cudowna jest. Jeszcze ten taki nerw, taki mocno czerwony w środku. No po prostu cudowna. Uwielbiam ją. Jak ona tak te kolorki później też zmienia. To też wygląda fantastycznie. Bardzo ją lubię. Regina, dajesz radę jak zawsze.
Rozkręcił mi się statyw na kilka części, serio. <laughs> Nie pamiętam, na czym skończyłam. Chyba na Reginie skończyliśmy i teraz miałam wstać, bo po coś miałam wstać, więc wydaje mi się, że właśnie po to. <laughs> Ja wiem, że wy pewnie na filmie tego w ogóle nie zauważycie, bo ja to powycinam, ale no rozpadł mi się statyw. <laughs> Jak w ogóle, jak? Dobra. <laughs> Epipremnum pinnatum veriegata. To jest liść, który jak najbardziej znamy. To, że tak powiem, zaskoku żadnego nie ma. Tutaj z tyłu jest listek, który O, chodź no tutaj. O, to jest listek, który również już znamy. Taki, bardzo ładny. I tam... Możecie mi wierzyć bądź nie, ale znowu mi się statyw rozpadł. <laughs> Tak go sprytnie skręciłam, że znowu tu odpadło coś od niego. Wkręciłam to z powrotem. Wytnę to tak, żebyście nie słyszeli tego całego upadku i mojego zdenerwowania. <laughs> Ale tu na całe szczęście na dole nic się nie uszkodziło, jedynie co to tutaj jednak tylko troszeczkę ta się odsunęła od siebie, ale to nic. Dobra, lećmy, kochani, dalej, bo ja widzę, że ja mam takiego dzisiaj niefarta, że w ogóle nie powinnam kamery ruszać. Monstera. Tutaj widać monsterę. Jak widzicie, ona sobie już tam idzie do góry. Międzywęźle zrobiło się dużo, dużo większe, czyli ta łodyżka między jednym węzłem a drugim zrobiła się całkiem długa. No to wynika po prostu z tego, że tutaj troszeczkę jest przyciemno i tak to właśnie, kurde, wygląda. Ale monstery na tym etapie to praktycznie już nie zobaczymy, bo jak widzicie, filodendron, który zrobił nowego liścia. O! A no właśnie, bo ja tutaj chciałam przesunąć listek i coś mi od kamery odpadło. Dobra, i tak, znaczy od statywu. Tutaj mamy nowy listek, no, którego zupełnie nie mam jak wam pokazać. Co mam zrobić? Nie chcę go pouszkadzać, bo to będzie strata ogromna. No jest cudowny, jest troszeczkę poprzepalany, jak widzicie tam. O, także idealny nie jest. Aj, no cóż, no cóż. Lampa widocznie troszeczkę za mocno jest ustawiona. No sama nie wiem, co mam zrobić. Kurczę, kurczę. A tutaj, jeżeli chodzi o ten listek, który miał przędziorka, to ja go już tu chyba nie widzę. Chyba jednak dałam radę. Chyba tak, okej. Tutaj byłoby ok, ale zobaczcie. Też właśnie odnoszę wrażenie, że kolega trochę nie dojada. Bo patrzcie, jakie mu się porobiły jaśniejsze miejsca i tutaj też jaśniejsze, a nie wiem nic o fuzji petiol, żeby tak jego kolory ewaluowały. Więc odnoszę wrażenie, że chyba kolega jednak nie dojada, mimo że co tydzień dostaje żryć, świeże żryć, bo nie mamy cemetru, to jednak chyba trochę za mało. Co myślicie? No właśnie sama nie wiem.
No a idąc dalej, to może najpierw tym się zajmijmy, bo on jest taki duży i go widać. Najnowszy listek. Bardzo proszę, taki ładny, też całkiem spory. I tu już jest kolejny dzióbek. O, i to jest listek, który w przeciągu tygodnia urósł bardzo duży. Od momentu, jak tutaj przywiązałam sznureczek, to to ruszyło. To ruszyło bardzo, bardzo kosmicznie. Mimo że korzeń powietrzny nie wlazł w palik, to i tak widocznie roślinka poczuła się stabilnie, poczuła się bezpiecznie, bo to, jak widzicie, ruszyło bardzo, <laughs> bardzo kosmicznie, kosmicznym tempem. I mamy dzięki temu właśnie tutaj taki fantastyczny liścioch i właśnie kolejny w drodze. A teraz zejdźmy tutaj na dół. <laughs> Tak, i tutaj mamy Brandtianum, Philodendron Brantianum, jakoś tak, o którym, no jak widzicie, gadać mi się nie chce, bo słów miłych to ja nie mam, <laughs> co do niego żadnych. Po prostu cholernik taki, a zerknijmy, chociaż ja spróbuję zerknąć, czy coś tutaj w tym dolnym przyroście? Nie, nic. Ten listek, co tu widzicie, on tutaj jest i jest i jest, nic tu się nie zmienia, nic tu się nie dzieje, więc chodźmy może zobaczmy, co ciekawego u zroślich, bo one chociaż nie będą takie kapryśne jak ten Brandtianum, o, jak ten dziadyga. To może zacznijmy pandzią, bo muszę sobie bardzo humor poprawić. Patrzcie, w tym takim małym przyrościku, o właśnie tym małym przyrościku właśnie od tego małego listka rureczka, już jaka duża, jaka piękna, pewnie rozwijać się będzie w tym tygodniu, no po prostu cudownie. Co tu jeszcze? Jeszcze gdzieś jest jedna rureczka, tylko muszę ją znaleźć. O, tutaj. O, tutaj. Kolejna rureczka, też widać, że śliczna, dużo białych ciapeczek na niej widzę, no po prostu ciudo, ciudo. I co? I tutaj mamy listek na przykład najnowszy, który również widzę, że ma problem się otworzyć, ale tutaj o, mocno się trzyma, to nie będę pomagać, ale taki śliczny, no u pandzi jest wszystko w porządku. Jeszcze pokażę Wam, bo tutaj na dole, tylko gdzie to jest? Może trochę kamerę zniżej, wtedy lepiej będzie to widać. Gdzie to cudo jest? No nie ma? Tu jest, taki malutki zębuszek się ukrył. Kolejny przyrościk rośnie i widać, że ma się to dobrze. Jest ładny, zielony. Może nawet ciuteczkę większy niż ostatnio, no nawet go widać teraz, o. No cudo, po prostu cudo, no pandzia poprawia mi humor. Tak, taka jest śliczna, cudowna, naprawdę, kurde. Sztosik, sztosik. No, tak ona właśnie wygląda, jak widzicie, może jeszcze Wam przekręcę, bo wiem, że Wy też ją lubicie.
Taka, taka. No i właśnie tylko nie wiem, kurczę, co tutaj z tym listkiem. Co tu się wydarzyło? Tak bardzo się boję, wiecie, kurczę, tych wszystkich zroślich, jak one nie rozwijają listków, pomagać czy nie pomagać, bo wiecie, nie chcę przedobrzyć. No nie, nie będę go ruszać. Okej, to lećmy po kolejną zroślichę. I kolejna roślinka to jest po prostu zwykłe konfetti, ale takie zwykłe to ono nie jest, jest cudowne, przynajmniej dla mojego serca. Zobaczcie, jakie fantastyczne piegi. I tutaj znów kolejny raz powiem, że, a nie mówiłam, widać było po prostu przez tą rureczkę tak duże czerwone plamki, prawda? Więc widać, że te piegi faktycznie takie duże są. Uwielbiam te rurki. Uwielbiam te rurki, bo już można coś trochę przez tą zwiniętą rurkę podejrzeć i wiedzieć mniej więcej, co to będzie. No i teraz taki właśnie najnowszy listek. Jeszcze pokażę Wam te starsze listki, że jednak cieniowanie daje radę. Zobaczcie, jakie intensywne. No wiadomo, no te kolory niestety trochę się zmieniają, prawda? Nowy, nowy listek wygląda zawsze najbardziej fantastycznie, potem z czasem trochę traci ten swój urok, ale i tak wydaje mi się, że nie jest źle, że cieniowanie jednak daje radę. O, tutaj ten różowy troszeczkę się zamienia w taki brązowawy odcień, ale i tak to jest wciąż bardzo ładne. Tak, tak to właśnie wygląda. Znowu pies mi chrapie, tak? <laughs> Witam w poniedziałek, no nie? <laughs> Ona ma wywalone. <laughs> Ona po prostu śpi i koniec. No, szukam jakiejś rurki, powiem Wam, ale nic nie widzę. Więc na tą chwilę chyba nic. No, tak wygląda całe konfetti. Cudowne. A jeszcze nie wiem, czy Wy w ogóle zwróciliście uwagę na to, jak ona już całkiem spore te listki robi. Że to nie są malutkie listki. Bo tak wiecie, jak przykładam dłoń, to widać, jakie one są duże. <laughs> No, kozacka jest, śliczna. Przyszedł czas na emeralda. Patrzcie, jaki gęsty. No i tak, no nie ulega wątpliwości, że tutaj mamy nowy listek, który na razie wygląda tak. On się jeszcze cały nie rozwinął. Tak. No lekko idzie, ale nie będę go tutaj szarpać. Tutaj mamy rureczkę, prawie całą białą i to jest rureczka, która właśnie odchodzi. Zaraz, żeby to było dla Was dobrze widoczne. To jest właśnie biała rureczka, która odchodzi właśnie z tego białego, białego przyrostu, więc kolejna taka biała, znaczy biała, to jest taki kolor, no nie, taki białawy, chociaż dla mnie on jest taki bardziej trochę kremowo, lekko zielonkawy, no jakiś taki dziwny. Także tutaj mamy właśnie taką nowość, że <laughs> kolejna rurka, która będzie trupem za niedługo. Nowy listek, który się jeszcze nie rozkręcił. I tutaj jest listek, który troszeczkę jest dla mnie zagadką, bo czuć po nim, wiecie, tą taką świeżość nowego listka. To czuć. Reszta listków taka nie jest. Reszta listków jest taka, wiecie, chropowata, nazwijmy to tak troszkę w cudzysłowie. I jakoś tak w ogóle, kurczę, nie pamiętam. Jakoś, ale jest piękny. <laughs> Więc jestem zaskoczona podwójnie.
Bo dopóki nie pamiętam i dopóki się nie przypomnę, to po prostu będę zaskoczona podwójnie, ale jest sztosik, o Boże, ja kocham ten taki właśnie marmurek, jak się tworzy, takie coś cudowne, po prostu cudowne. No i co, uniosę ją może, to sobie zerkniemy, czy coś tu widać takiego jakiegoś innego, ale nie, na pewno nie, więc ją po prostu odstawię. Jeszcze raz Wam pokażę, jak wygląda. No wygląda przekozacko, dalej ona się tu przegibuje. Ja coś w zeszły poniedziałek próbowałam coś tutaj zrobić, coś naciągnąć, podsypać keramzytem, wiecie, poupychać tam keramzyt, ale to nic nie daje. On po prostu wypycha <laughs> ten patyczek storczykowy. No i tak to właśnie wygląda. Filek potworek, którego również zaniedbałam pod względem tego, że nie zajrzałam mu do tej doniczki. Ja wiem, że ja tak się powtarzam i powtarzam, że ja muszę to, ja muszę tamto. Faktycznie ja muszę zrobić dużo rzeczy, tylko jeszcze, żeby kurczę z tym czasem, ja nie wiem, dajcie mi jakiś przepis na organizację czasu. <laughs> No, zobaczcie, tutaj na przykład nowy listek. Bardzo ładny. Ogólnie cały ten filuś ma się naprawdę dobrze. Pokażę Wam. O, tu u mnie na przykład taki malutki listeczek z boku sobie wyrasta, po prostu cudak. No, mnie ogólnie on bardzo cieszy. Tylko właśnie niepokoi mnie to, co on tutaj robi z tymi swoimi korzeniami. No po co on takie rzeczy tu odwala? A jak widzicie, no wygląda to jeszcze gorzej niż tydzień temu. Więc naprawdę wypadałoby tutaj zajrzeć. Tylko ja już dzisiaj jestem tak zmęczona, że nie mam na to siły. No i tutaj ten korzonek, o, tutaj właśnie ten, to ten, którego sam zaczął pchać tutaj w doniczkę, jak widzicie, ściemniał. Ściemniał, więc no lipa jest straszna. O. Ale wygląda na to, że on ogólnie sam w sobie ma się bardzo dobrze. Zrzuca dolne listki, co jest u niego normą, robi nowe. Tak, o, właśnie tutaj nowy listek, tutaj jakiś stary listek. Tak, tak. No ogólnie widzę, że u niego jest w porządku. Dalej go stawiam właśnie tutaj, o mniej więcej tutaj, bo odnoszę wrażenie, że kiedy on stoi taki troszeczkę właśnie przycieniony, to te listki robi takie troszeczkę większe. No dobrze, kochani, tak to właśnie wygląda. Jeżeli o którejś roślince zapomniałam, to przepraszam, <laughs> ale ten rozpadający się statyw trochę mnie wybił z rytmu i nie wiem na tą chwilę, czy o czymś przypadkiem nie zapomniałam, ale na pewno nie zapomniałam przygotować dla Was filmu na czwartek i takowy będzie. Tak jak już wspominałam, będzie to po prostu przegląd takich nowych roślin, takie, które kupiłam, jeszcze Wam o nich nie mówiłam, czy się z kimś wymieniłam i tak dalej. Po prostu nowe, nowe roślinki. Może to będzie po prostu dla Was coś, wiecie, ciekawego i tak dalej. Przy okazji trochę bardziej wsadzimy mordkę w ten nowy regał, <laughs> bo to głównie na nim stoją takie trochę te nowości i tak dalej, więc mam nadzieję, że taki filmik luźniejszy z jakimiś takimi moimi nowymi odkryciami roślinnymi będzie całkiem sympatyczny.
No dobrze, kochani, mam nadzieję, że całkiem przyjemnie się ten poniedziałek dzisiaj ze mną oglądało, mimo mojego zmęczenia, które wydaje mi się, że słychać, <laughs> że jestem zmęczona. No to i tak właśnie mam nadzieję, że i tak całkiem sympatycznie spędziliście ze mną tą chwilę właśnie poniedziałku. Ja Wam życzę bardzo udanego, bardzo sympatycznego i bardzo luźniutkiego tygodnia i do zobaczenia w czwartek. Pa!